Siemano, z tej strony Axsel.pl i witam Was w odcinku, który powie Wam, co będzie się znajdować na mojej serii i co jaki czas. Tak, może przejdźmy od razu do rzeczy. Tak, będą modyfikacje. Będą różne modyfikacje, będę starał się wybierać jakieś modyfikacje bardzo, bardzo różne, różnorodne. Będą też minigamesy. Tak, lubię minigry. Są one bardzo fajne. I będzie też survival, bo wygenerowała mi się taka bardzo fajna mapa na survivalu. Dlatego postanowiłem z niej nagrać. Więc to chyba tyle. Co do odcinków, będę je wrzucał, mam nadzieję, że często. I jeszcze mam taki mały pomysł, żeby nagrać serię z dwoma lub jednym z innymi youtuberami, tak powiem. Tak, mamy już fajny pomysł. Nie powiem wam na razie kto to, ale bądźcie cierpliwi naprawdę. Ja wiem, że obiecałem wrzucić ten film już dawno, bardzo dawno temu, no ale cóż. Bądźcie cierpliwi, a dostaniecie wynagrodzenie odcinkiem. Dzięki, pa pa.